Siemaneczko z kanału Osa w podróży. Jest godzina dziesiąta rano. Właśnie szykujemy się z Natalką na, yy, na targ, na, taką, na taki bazar z mięsem. No bo jak wiemy, dzisiaj jest teściowej urodziny i no, przydałoby się jakiś obiadek zrobić. No schabowy, ja bym sobie zjadł najchętniej z ziemniaczkami. Zaraz wam wszystko pokażę, jak to wygląda. Ubranie, idziemy. To startujemy. Dochodzimy na miejsce. Zaraz będziecie wszystko wiedzieć. Postaram się wszystko wam pokazać. Jak to wygląda.
Будете знати, яке буде вам.
Mięsko.
Ще на сало пробуєте?
Ja dziękuję.
Чуть-чуть.
Ja dziękuję. Ja nie lubię.
Будете знати, яке м'ясо.
Dla mnie za tłuste. Ja lubię takie.
Передове сорок гривень.
Ale wzięła kawał wielki. <laughs> Mówi, co będzie się szczypać?
Nie wiem, coś będziemy robić. No i що, вертаємося. Може, тут.
Co, idziemy naklejać? Szybkę?
Idziemy jeszcze szybko. Masz.
Ale słabo. Idziemy naklejać szybkę na iPhone'a.
Привет.
Телефони ремонту.
До цього мальчика, який вас... Так, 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 це можете забирати, можете підійдіть до того мальчика, він вам покаже. п'ятнадцять просто, правильно? Це в нас ну чотири просто. Звичайно.
Szkło naklejone.
І так само в мене. Я на, на, на Валентина винний Сережка ще я мене там побачила.
Zakupy zrobione. Co, Myszko, gdzie teraz zmierzamy? Do domu? To widzimy się w domu. Pokażę wam, jakiego schaba kupiliśmy wielkiego. No to
Такі mięso.
Привіт, Польщі! Привіт, Польщі!
<laughs>
No i co, Szymon?
Idziemy do domu. Zakupy zrobione. Jak widać, ludzie funkcjonują normalnie. Mają w dupie, czy Putin przyjedzie, czy nie. Zobacz. Klei się życie. Idziemy. Ale ładny dom. Ciuszki. Pozdrawiam widzów. Dobra, było.
No, poszliśmy po kawałek schabowego. I tak to wygląda. <laughs> Mam nadzieję, że wideo się podobało. Nie, nie zapomnijcie o łapce w górę i subskrypcji. Do następnego.